Cześć, witam Was na kanale Napęd na Motoryzację i dzisiaj porównanie dwóch HS-ów, wersji, która już jest w salonach oraz nieco starszego modelu. Zapraszam gorąco. Z zewnątrz prezentują się całkowicie inaczej. Czarna, czarna nowa strzała. Zaczniemy sobie od porównaniu wyglądów zewnętrznych, a dopiero wewnątrz zauważycie, jaki postęp zrobił MG. W nowym światła LEDowe, Matrix. Bryła samochodu prezentuje się nowocześnie, koła 19-calowe, bezkluczykowy dostęp do samochodu. Z tyłu podświetlana szklana listwa, segmentowe światła LEDowe, elektrycznie unoszona klapa, bagażnik o pojemności 507 litrów, oświetlenie, zestaw naprawczy, roletka rozsuwana na prowadnicach. Natomiast w porównaniu do poprzedniej wersji, tak się to prezentuje zewnętrznie. A teraz porównamy sobie wnętrze nowego HS-a ze starszą wersją. Drzwi otwierają nam się z osłoną na progi, przez co nie pobrudzimy sobie spodni podczas wsiadania bądź wysiadania w deszczowe dni. Isofiksy w skrajnych fotelach, podłokietnik. Natomiast tak prezentuje się kanapa.
A teraz przejdziemy sobie na fotel kierowcy. Też bezkluczykowy dostęp do samochodu. Nieco starsza konstrukcja. Podzielcie się w komentarzu, który model Wy wybralibyście, czy nowego HS-a, czy nieco starszą wersję. Ja ze swojej strony zapraszam Was do zostawienia suba na kanale, aby być na bieżąco z nowościami motoryzacyjnymi, bo już niebawem na kanale jazda testowa nowym HS-em. I dziękuję salonowi MG Motor Kraków za możliwość prezentacji tych samochodów. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!